Autoterapia nerwu trójdzielnego. Te techniki będą miały szerokie zastosowanie przy bólach głowy, zawrotach głowy, migrenach, bólach klasterowych głowy, tak wszystkich tych dolegliwościach, gdzie pojawiają się problemy właśnie okolicy czoła, żuchwy, szczęki, problemach z zatokami, pamiętając, że nerw trójdzielny również unerwia zatoki, takie właśnie bóle, które promieniują do zębów, więc będzie to naprawdę przydatna technika, którą można zastosować przy wielu różnych dolegliwościach. Tak więc najpierw zaczniemy sobie od lokalizacji gałązek nerwu trójdzielnego, jego wyjść. Tak? Czyli tutaj wejdziemy sobie w otwór nadoczodołowy górny, czyli szukamy sobie takiego zagłębienia w oczodole, takie jakby dziurki troszeczkę, tak? I to będzie takie wrażliwsze miejsce. To miejsce odciągamy i równocześnie chwytamy sobie za skrawek ucha. Tak? To jest jakby ta część ucha, która jest unerwiana właśnie z nerwu trójdzielnego. Odciągamy sobie i teraz pulsacyjnie pracujemy przez minutkę, dwie, aż do wrażenia rozluźnienia, zmniejszenia się dolegliwości bólowych, aż nam to odpuści. Teraz przechodzimy sobie w tej samej linii, nieco niżej, do drugiej gałązki. Znowu szukamy sobie ją, to znowu jest jakby taka troszkę dziurka i wrażliwszy obszar. Więc chwytamy sobie to miejsce, chwytamy również skrawek ucha i znowu chwytając odciągamy sobie i pulsacyjnie pracujemy. Najczęściej będzie to dosyć tkliwe, dosyć wrażliwe miejsce u większości osób, tak dużo bardziej wrażliwe niż jakby strefy obok. Oczywiście u osób z neuralgią nerwu trójdzielnego będzie to zdecydowanie bardzo wrażliwe miejsce. I tu jeszcze przechodzimy do trzeciej gałązki żuchwowej. Znowu możemy sobie znaleźć zagłębienie. Odciągamy, chwytamy za skrawek i mobilizujemy sobie te dwa obszary, aż dolegliwości odpuszczą. I teraz spróbuj samodzielnie, tak? Czyli złap sobie tutaj za skrawek, a tutaj złap sobie za to miejsce i wykonaj. Tak, czyli to można wykonać jako autoterapię do wykonywania samodzielnego, tak i pulsacyjnie, tak tutaj tu pulsacyjnie i pulsacyjnie sobie tak.
Teraz niżej i znowu robimy to minutę, dwie, trzy i ostatnim punktem tak tutaj w tej samej linii, tak i znowu pulsacyjnie, tak jakbyśmy wyobrazili sobie, że mamy taki sznureczek między rękoma, czy taką właśnie gumkę, która jest sprężysta. Jeśli chcieli ją rozciągnąć, ściągnąć, rozciągnąć, ściągnąć. Prawda? To będzie powodowało mobilizację samego nerwu, będzie powodowało jego lepsze ukrwienie oraz lepszą ruchomość przynerwia. To jest tkanka łączna, która mocuje nerw do przylegających tkanek. Dodatkowo, oprócz samej tej mobilizacji, która jest bardzo przydatna i bardzo skuteczna do pracy na samym nerwie, możemy wykorzystać jeszcze punkty odruchowe dla nerwu, czyli od tych miejsc idziemy troszeczkę bardziej przyśrodkowo w stronę linii centralnej i szukamy teraz takich najbardziej tkliwych, sztywnych i bolących miejsc, które naciskamy aż do ustąpienia bólu. I teraz przechodzimy sobie poniżej, tak, czyli do drugiej gałązki i znowu przyśrodkowo idziemy przy samym nosie. Tak i znowu szukamy takiego bardziej tkliwego miejsca, naciskamy, aż odpuści. Tak, można również sprawdzić sobie, jak tkanki pracują w każdą ze stron, przód, tył, góra, dół. Tak, jeżeli w którąś stronę pracują słabiej, wtedy naciskamy w tym kierunku, aż nam się wszystkie kierunki wyrównają. I tak samo tutaj jeszcze przy gałązce żuchwowej robimy to samo. Czy sam nacisk, czy ruszanie sobie w każdym kierunku, tak, i sprawdzenie, który kierunek jest bardziej restrykcyjny, ograniczony. Tak, czy teraz spróbuj sobie, najlepiej to robić takim chwytem samodzielnie wzmocnionym, prawda? Czy jeden palec na drugim. O tak. I teraz tutaj sobie uciskasz, naciskasz dosyć mocno i przytrzymujesz, aż to puści, tak? To może trwać pół minuty, minutę, dwie czy trzy. Można spróbować wykonywać również, jak ból głowy się zaczął. Jeżeli chodzi o migreny, w momencie, jak już jakby ta migrena jest bardzo mocno rozdmuchana, bardzo mocno nasilona, trzeba sprawdzić. Tutaj może być to niestety już trochę za późno, ale jak jeszcze jest objaw aury, to jakby objawy jakby zwiastujące, wtedy jest to idealny moment na pracę tymi technikami. Również będą bardzo się przydawały przy bólach klasterowych, ale w momencie, gdzie sam ból opada, tak? Czyli nie ma tego silnego bardzo uderzenia i przy bólach napięciowych oczywiście będzie to bardzo przydatne w każdym niemalże momencie. Tak, teraz jakby tutaj idziesz sobie, naciskasz i przytrzymujesz. Więc są to techniki, które można używać W pracy, nawet w domu, w różnych okolicznościach. Tak, również przy problemach na przykład z zatokami często może okazać się, że po rozpracowaniu tych technik zacznie nam się lepiej oddychać, zatoki zaczną inaczej pracować. Więc pamiętajmy, że te techniki będą miały naprawdę szerokie zastosowanie przy większym stresie, o czym będziemy mówili w kolejnych częściach. Również będą bardzo istotne te gałązki, ponieważ nerw trójdzielny ma silne połączenia z nerwem błędnym. Nerw błędny nie jest od błędnika, ale od tego, że błądzi po całym organizmie, idzie do narządów, więc będzie wpływał na regulację pracy narządów wewnętrznych, ale również regulację stresu, tak, żeby nie wchodzić powiedzmy w reakcje przetrwaniowe, walki ucieczki, czy jakby wycofania, zamknięcia się, czy takie udawania martwej jaszczurki, a w reakcje socjalne. Tak? Tak więc stymulując te punkty, będziemy wpływali również na zmniejszanie dolegliwości organizmu związanych właśnie z stresem, tak, czy z trudnymi emocjami, ciężkimi sytuacjami życiowymi. I tu jeszcze trzeci punkt. Tak więc będzie to również przydatne przy problemach bólowych, które idą do zębów, na przykład do języka, żuchwy. Tak więc warto to wykonać, spróbować i wykonywać systematycznie, jeżeli mamy tego typu dolegliwości.